Sytuacja na rynku trzody jest w dalszym ciągu naprawdę bardzo trudna, pomimo nawet tych, wydaje się na pierwszy rzut oka, wysokich podwyżek cen, bo praktycznie można by powiedzieć, że o złotówkę nam cena podskoczyła. Oczywiście to uzależnione jest od regionu i tak dalej, i tak dalej, ale można założyć, że no, są podwyżki cenowe. Ostatnią ofertę, jaką miałem na sprzedaż, to było 3,80. Chyba w momencie, kiedy nagrywałem poprzedni film, takie ceny jakieś były, chociaż sprzedałem świnie po 4 zł. Udało się wynegocjować parę groszy. No to dzisiaj już mówi się nawet o 4,70, 4,80 za kilogram żywej wagi, więc można by powiedzieć, że patrząc na cenę wyjściową, to jest duży wzrost ceny. W dalszym ciągu, kiedy weźmiemy tą całą otoczkę podwyżek cenowych na komponenty do paszy, no zboża, dodatki, doskonale wiecie, ja nie muszę tego wam tłumaczyć, to w dalszym ciągu te 5 zł to jest taka cena, która no niestety nie gwarantuje nam zarobku, wyjścia nawet na zero na tych świniach. Może w ten sposób o zarobku tutaj ciężko w ogóle cokolwiek mówić. No i mamy jakby kolejne takie światełko w tunelu, by się wydawało, dopłata do lochy 1000 zł, do każdej lochy, no właśnie, do każdej lochy, ale która wyprosi się pomiędzy, dokładnie nie chcę tutaj mówić z konkretnych dat, to musicie sobie sprawdzić, ale z tego co pamiętam, pomiędzy listopadem a kwietniem, czyli to jest jakieś tam powiedzmy 5 miesięcy, jak dobrze liczę, nawet nie całe, bo chyba to nie jest do końca kwietnia. A dobra, to sobie sprawdzicie. I te lochy muszą mieć po 10%, po 10 prosiąt co najmniej, żeby kwalifikować się do wypłaty tej pomocy. No i jest parę takich zapytanek, parę takich zagwozdek, tak naprawdę, które moglibyśmy na ten temat bardzo długo rozmawiać, ale pierwsze, co mi się wrzuca, pierwsze takie pytanie to jest takie, czy ta locha, która da 9 prosiąt, 8, no to co, to ona nie przynosi strat? Tylko te, które dadzą 10 i w górę. To są stratne, a te mniejsze nie są stratne. W ogóle sama pomoc jakby jest taka, można to jakby z dwóch stron ugryźć. Z jednej strony fajnie, jest pomoc, cieszymy się, coś się dzieje, z drugiej strony to jest taka kroplówka dla umierającego. Być może dzięki tym cenom, które gdzieś tam zaczynają iść do góry i o których mówi się, że no, że świnia będzie być może kosztowała nawet 10 zł. Wiecie, znaczy ja bym bardzo sobie tego życzył, naprawdę. I życzę tego wam przede wszystkim, sobie oczywiście też. Ale ja już słyszałem takie teksty, że świnia będzie po 10 zł i tych czasów jeszcze nie dożyłem. Ale mam nadzieję, że to się właśnie spełni i być może jeżeli tak będzie, no to wtedy okaże się, że ta kroplówka może dla niektórych gospodarstw jest jednak przedłużeniem tego życia w hodowli, no bo jest to ileś tam pieniędzy jednak. Mówi się o takich fajnych liczbach, że na przykład dopłata będzie do 5000 Prosiąt, 5000, czyli do 500 loch. No i tak realnie <clears throat> 500 loch to by trzeba było mieć koło 1000 loch, żeby tą maksymalną pulę otrzymać. Czyli nawet więcej niż 1000, tak plus minus oczywiście. Powiedzcie tak szczerze, ile jest takich gospodarstw, które sięgną tą maksymalną pulę? No niewiele jednak. Jednak wiele jest tych mniejszych, więc nawet jak mamy 50 macior, no to nie dostaniemy do 50 loch, tylko właśnie do tych, które się w tym okresie wyproszą. No ale tego jesteście świadomi. Pytanie jest takie trochę następne. Co w sytuacji, gdy... Bo to chodzi o to, żeby właśnie wspierać te nasze stada podstawowe i to jest bardzo... Akurat to jest bardzo dobry ruch, żeby właśnie wspierać te stada nasze mateczne, rodzime tutaj w tych rodzimych gospodarstwach. Tylko że też wiele gospodarstw wzięło dofinansowanie na produkcję prosiąt. Tak, postawili chlewnie, czy też zwiększyli, zmodernizowali na produkcję prosiaka, którego puszczali później dalej na rynek. I są gospodarstwa, które kupują tego polskiego prosiaka z tych stad, które powiedzmy otrzymają dofinansowanie na lochy, do loch. Ten prosiak jest jakby w dalszym ciągu polski, w polskim obiegu, ale te gospodarstwa, które tego prosiaka miały docelowo tuczyć, tej pomocy nie dostaną, a tak naprawdę to też oni ponoszą bardzo duże koszta i bardzo duże straty wynikające właśnie z tych wszystkich podwyżek cen i tak dalej. No niestety na tą pomoc liczyć nie można, więc to jest tak z jednej strony okej, bo nie wspiera się na przykład hodowców, którzy są na tuczu kontraktowym. To też nie jest tak, że ja mam jakiś problem do tego, że nie wiem, jakoś mi to przeszkadza czy coś, absolutnie. Ja uważam, że jeżeli ktoś przekalkulował sobie wszystko i uważa, że dla niego tucz kontraktowy jest dobrym wyjściem, wszedł w ten układ, to jak najbardziej. Ja nie mam żadnych zastrzeżeń, przeciwwskazań. No z tą jednak różnicą, że tamci hodowcy wiedzą, że zarobią, prawda? Mają te kilkadziesiąt złotych od miejsca do tuczu, bez względu na ceny paszy i tak dalej, wychodzą na plus. Dlatego uważam, że na przykład faktycznie ci hodowcy, nie wiem, może nie powinni dostać, może nie, inaczej, może nie tyle, że nie powinni dostać w ogóle dofinansowania, ale na przykład dużo mniejsze dostać. Chociaż z drugiej strony, wiecie, tak na chłopski rozum, skoro ktoś ma jakby cenę zagwarantowaną i wie, że będzie na plus, no to no jego nie ma co wspierać, no bo on i tak jest na plus, on nie dokłada, tak? Ale jednak są gospodarstwa, które kupują tutaj polskie prosiaki, tak jak wspomniałem, no i oni mega dużo pieniędzy tracą, bo trzeba tego mimo wszystko tego prosiaka kupić, jeżeli jest się w cyklu. Bo wiecie, teraz też jakby trzeba by się postawić na miejscu tych hodowców, którzy mają lochy, którzy sprzedają tego prosiaka do kolejnego hodowcy, który je tuczy i nagle ten, który tuczy, mówi: słuchaj, mi się nie opłaca, ja tego prosiaka od ciebie nie wezmę.
No i co się dzieje? Zaczynają się zatory w chlewniach, bo wiecie, jak ktoś już wszedł w takie dofinansowanie, zainwestował kupę kasy, to tak naprawdę gospodarstwa się mega... są naprawdę gospodarstwami bardzo dobrze prosperującymi, mającymi ten cykl ułożony, czy to co trzytygodniowy, czy tygodniowy i tam wszystko idzie, musi iść na bieżąco. Więc jeżeli jedno ogniwo gdzieś tam po drodze zawali, czyli na przykład hodowca, który kupuje i tuczy tego prosiaka, nie odbierze, no to już wszystko się wysypuje. I wtedy ci hodowcy też muszą gdzieś tam, nie wiem, przestać kryć, sprzedawać lochy. To takie jest trochę... Tych hodowców też powinno się właśnie wspierać, w sensie tych, którzy kupują tego polskiego warchlaka. Bo można by powiedzieć, no tak, są tacy, którzy kupują gdzieś tam Holendra, Duńczyka, biorą u nas, tuczą, no i tak naprawdę tam zarabiają po części Holendrzy, ta kasa nie zostaje tu w Polsce, tylko tam wylatuje sobie na zachód, no i oni tu tuczą, no sprzedają u nas, dają też jakąś tam pracę ludziom, no bo dodatki paszowe trzeba kupić, czy też pasze gotowe, sprzedają gdzieś tam do rzeźni, więc można by powiedzieć, że te społeczeństwo tutaj też jakoś czerpie, no ale jednak oni tam wspierają ten zachód, nie? Więc no tym nie damy, bo oni to robią jakby na własną odpowiedzialność. No ale właśnie są też tacy, którzy kupują tego polskiego prosiaka i którzy tak naprawdę dzisiaj go nie chcą brać, bo dla nich się to nie opłaca. Może teraz się coś ruszy dzięki tym wzrostom cen, ale wiecie jak to jest. Wzrost cen tucznika powoduje wzrost cen prosiaka, trzeba kupić drożej prosiaka, no ale sprzedamy drożej tucznika. Może to się teraz ruszy, miejmy nadzieję, że te odbiory z polskich gospodarstw też będą, ale wiecie, danie jednej grupie pieniędzy, a nie danie innej, która też jest w tej branży i też jest poszkodowana, też powoduje jakieś takie niesnaski, nie? Jakieś takie historie, gdzie ludzie trochę na siebie krzywo patrzą, więc to jest ciężko jest tutaj wspomóc. Jedni od razu by powiedzieli, tucz nakład, czy w ogóle wykasować i tak dalej. Inni by powiedzieli, kupno warchlaka z zachodu też absolutnie oni nie powinni dostać. Ktoś inny powie, no ale kurde, no ale my też pracujemy, przecież też chodzimy przy tych świniach, to dlaczego ja mam nie dostać, a ktoś inny dostanie? I tak naprawdę każdy po części ma rację, więc jakby danie samych pieniędzy nie jest rozwiązaniem. Ja wiem, że wy to też doskonale rozumiecie. Jest to takie, mówię, mam nadzieję, przedłużenie żywotu tym wszystkim gospodarstwom, przede wszystkim, które zainwestowały bardzo dużo pieniędzy i mam nadzieję, że dzięki temu też jakoś oni będą mogli przetrwać ten dołek, który był, miejmy nadzieję, już za nami i że będzie, miejmy nadzieję, tylko lepiej. I w sumie myślę, że to tyle by było w tym temacie.